Witaj, z tej strony Roman Torkowski. W tym nagraniu wideo pokażę Tobie, w jaki sposób dodać nowy profil do logowania na serwer F T P. By to zrobić, kliknij przycisk Plik, wybierz Menedżer stron. Ja w tej chwili mam już tutaj dodane dwa konta, dwie strony. Oba te konta są na serwerze Niebieski kropka net. Teraz dodam przykładowo kolejny nowy adres, czyli kliknę tutaj nowy adres. Pojawi się nowa pozycja, możesz wybrać nazwę tego hostingu. Ja tutaj dodam konto na hostingu mservice. Enter. Serwer to będzie alzadar kropka mservice kropka p l, p l. Typ logowania normalna. Użytkownik alzadar. Hasło. Analogicznie wprowadzasz dane swojego serwera, czyli adres serwera F T P, typ serwera, czyli tutaj wybierasz F T P, typ logowania normalna, użytkownik, nazwa Twojego użytkownika oraz hasło. Kliknę teraz połącz. Jak widzisz, udało mi się połączyć z serwerem F T P. Już Ci wyjaśniam, jak wygląda struktura tutaj danych. Po lewej stronie masz adres lokalny. Generalnie po lewej stronie jest podgląd na to, co znajduje się na Twoim komputerze. Po prawej stronie znajduje się zawartość Twojego hostingu, do którego nastąpiło logowanie. Tutaj jest drzewo katalogów w górnej części tego okienka. Tutaj także jest drzewo katalogów. Przykładowo wchodzę na swój dysk C i widzę tutaj foldery znajdujące się na dysku C. A tutaj poniżej są wyświetlone pliki i foldery znajdujące się na tym dysku. Jeżeli chcę wejść w folder na przykład F U M P, to klikając jeden raz na tym folderze, poniżej zostanie wyświetlona zawartość tego folderu. Jeżeli chcę przesłać któryś z tych plików na serwer, to zaznaczam ten plik i mogę kliknąć jeden raz prawy przycisk myszy i wybrać wyślij i ten plik zostanie wysłany na serwer do aktualnie otwartego folderu. W tej chwili tutaj na mservice jestem na tej jak gdyby głównej pozycji. Jeżeli chodzi o mservice, to jest tutaj bardzo dużo takich różnych folderów z różną zawartością. Generalnie szukaj na serwerze folderu public H T M L. To jest folder, w którym znajdują się wszelkie potrzebne dane. Jeszcze do niedawna miałem tutaj kilka różnych adresów, stąd jest tutaj kilka folderów.
do których mógłbym przesyłać pliki. Jako że w tej chwili na co dzień korzystam z hostingu na niebieski net, przełączę się teraz na hosting na niebieski net. Chciałem pokazać Tobie tylko tutaj tą strukturę, że bezpośrednio po zalogowaniu się na serwer czasem jest więcej niż tylko jeden folder, tak jak tutaj jest cPanel, H T password i tak dalej. Tak więc kliknę teraz plik, Manager stron, wybiorę teraz pozycję Roman Torkowski niebieski. To jest konto F T P, które jest indywidualnie, specjalnie założone pod stronę teraz hosting kropka p l. Kliknę połącz. Pojawiło się okno z komunikatem już połączono, co znaczy, że Filezilla już jest połączona do serwera i pytanie, czy nawiązać połączenie w nowej karcie, czy też przerwać poprzednie połączenie i połączyć się w bieżącej karcie. Filezilla, tak samo jak Mozilla i kilka innych programów, potrafi działać w kartach, czyli możesz jednocześnie mieć uruchomione kilka połączeń z serwerem. W tym wypadku, by pokazać Tobie, jak wygląda praca w kartach, wybiorę nawiąż połączenie w nowej karcie. Kliknę OK. Nastąpiło połączenie z serwerem i w tym miejscu tutaj pojawiły się teraz karty. Jeżeli zamknę którąś z tych dwóch kart, widok kart zniknie. Wynika to z tego, że jeżeli nie masz otwartych kilku kart, no to nie ma sensu wyświetlania tego widoku w kartach. Tak więc zamknę teraz kartę mService, klikając na krzyżyk tutaj. Karta została zamknięta. Jestem połączony z serwerem niebieski kropka net, a dokładniej z kontem Roman Torkowski na niebieski kropka net. Otwieram tutaj zawartość serwera. Znajduje się tutaj tylko i wyłącznie jeden folder public H T M L. Klikam w ten folder i mam wyświetloną strukturę plików i tutaj poniżej mam wyświetloną zawartość folderu public H T M L. Wyślę bezpośrednio tutaj jakiś plik. Niech to będzie powiedzmy, powiedzmy ten callout, część druga H T M L. Czyli co zrobiłem? Kliknięcie w tutaj folder z dwoma kropkami sprawia, że przechodzimy pozycję wyżej, czyli tutaj mamy adres na pasku. Pozycja wyżej to z callout część druga przejdziemy na samo C. Czyli klikam wyżej i z listy teraz mogę tutaj dostępnych folderów wybrać folder, który chcę otworzyć.
Jest otwarty callout część druga i wybieram plik callout podkreślnik część druga H T M L, by go przesłać. Na serwerze znajdujemy się w public H T M L teraz hosting kropka p l. Jeżeli teraz wyślę ten plik, to ten plik znajdzie się właśnie w tym folderze. Tak więc kliknę prawym przyciskiem myszy na callout podkreślnik część druga H T M L i wyślę ten plik na serwer. Ten plik został wysłany na serwer i znajduje się w folderze teraz hosting kropka p l. Prześlę ten plik teraz do folderu główna wyciskacz, z tego względu, że pod ten folder mam podpiętą domenę teraz hosting kropka p l. I pokażę Tobie, jak mogę uruchomić stronę callout podkreślnik część druga. Wprowadzę teraz adres H T T P teraz hosting kropka p l callout podkreślnik część druga H T M L. Enter. Jak widzisz, została wyświetlona strona callout część druga H T M L. Czyli faktycznie plik został przesłany, mogę otworzyć stronę. Z kolejnych nagrań wideo dowiesz się więcej na temat obsługi programu Filezilla. Do zobaczenia.